Kto to jest VIP?
To jest taki człowiek, który ma wszystko. Basen w domu, takie łóżka, takie fajne, ma ładny garnitur, wszystko.
VIP to jest taki człowiek, na przykład hrabia. Najbogatszy człowiek z całego na przykład miasta, państwa.
I to wystarczy być bogatym, aby zostać VIP-em?
Nie wystarczy. Trzeba mieć jeszcze pieniądze i trochę poprzewracane w głowie.
Poprzewracany w głowie?
Tak.
Dlaczego?
Bo wtedy kupują same luksusy. Nie mają pracy, a pieniądze ich partaczą.
Ja oglądam taki film Plebania i tam taki człowiek był VIP, bo wszystkie panienki sobie wybierał, a potem je wyrzucał. Wszystkie przehandlował. Jedna poszła, uciekła z dzieckiem, druga uciekła bez dziecka, a trzecią wywalili z pracy. VIP to same nieszczęścia.
A czym na co dzień taki VIP się zazwyczaj zajmuje?
Zajmuje się swoimi tylko luksusami. Może mieć rybki, akwarium, wszystko. Kota może się kąpać, a inni muszą chodzić do pracy. Ja chromorę takiego VIP-a. Moja mama też. Lepiej być biedniejszym niż bogatszym.
Dlaczego?
No bo kto ma dużo pieniędzy, mu się wali w głowie.
To znaczy, że taki VIP nie ma w sobie żadnej wartości?
To na pewno. Oni są tylko w gazetach. Oni chcą się chwalić.
No dobrze, ale jeżeli o kimś piszą w gazetach, to znaczy, że warto o nim pisać.
Warto o VIP-ach, proszę pani. Oni chcą przechwalać. Mówią gazeciarze, żeby oni o nich pisali, bo oni zdobyli pieniądze z dobrej pracy, a to jest kłamstwo, a kłamstwo to jest grzech.
A w takim razie, czy wy znacie chociaż jednego VIP-a?
Takim największym VIP-em jest Andrzej Lepper. Leperek.
A kim on jest?
Takim panem od ziemniaków.
Od ziemniaków?
Od ziemniaków, ale w Sejmie.
Jeszcze Adam Małysz, ale Adam Małysz jest takim dobrym VIP-em. Taki dobry VIP to wysoko lata. Dobry VIP-em jest...
Dobrym VIP-em jest prezydent. Ale takim dla mnie najważniejszym VIP-em to są moi rodzice. A dla mnie Natalia Kukulska. Ma fajne piosenki. Do piekła nieba, do piekła, za tobą będę szła. To jest niezły VIP, proszę panią. Śpiewa cudnie.